Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na czwartej rundzie Mistrza Karkonoszy. Lecimy kolejny KJS. Właśnie jesteśmy po badaniu technicznym, tym razem bez żadnych problemów, bez żadnych zastrzeżeń, poza numerami do zaklejenia. Już na start bardzo dobrze. Dzisiaj mam nadzieję powalczyć o klasę i może generalkę, odrobić trochę punktów. Jeśli chodzi o odcinki, to jest to powtórka tego październikowego KJS-a, który wygraliśmy. Jedziemy po trzech galeriach. W pierwszej galerii jedziemy pod ziemią, potem na ziemi i na trzeciej na dachu, nad ziemią. Odcinki zapowiadają się ciekawie, trochę do kręcenia, ale zobaczymy. Zmodyfikowałem jeszcze układ kierowniczy. Na poprzedniej rundzie już to działało, ale po powiedzmy czwartym pachołku troszeczkę układ twardniał. Domontowałem chłodniczkę płynu do wspomagania i ciutkę inny magiel jeszcze. To samo przełożenie, ale po prostu inny model, także mam nadzieję, że się sprawdzi jeszcze lepiej. Wróciłem też na szesnastki. Dzięki temu mam nadzieję trochę tak ożywić to auto. Teraz jedziemy na zapoznanie. Zapoznanie jest piechotą, także będziemy sobie po prostu chodzić po odcinku i pewnie za jakieś 2-3 godziny zaczynamy same zawody. Lecimy dalej i do zobaczenia na odcinkach. Pierwsza próba się szykuje, taki Tokyo Drift. Jak wrażenia, panie Kubo?
No co, dobrze jest chłodnica na wspomaganie, nie?
No.
Kupujemy jedynkę dzisiaj.
<laughs> Tutaj doszliśmy do tego momentu. Będzie bardzo ciekawie, widzę. Będzie wyzwanie, żeby to opisać.
Jedna taka bramka jest na Galerii Nowy Rynek, dwie bramki przy Chopkach.
Jesteśmy po zapoznaniu, jesteśmy po odprawie, mamy zapisane już wszystkie odcinki, szykuje się trochę kręcenia, ale są takie szybkie partie. Generalnie jest sporo momentów takich na odwagę, także tutaj trzeba się bojowo nastawić. Jeździliśmy autem serwisowym póki co, żeby tutaj nie marnować paliwa, bo zapoznania i tak były na piechotę. Zaraz odpalamy, zaraz wsiadamy, auto sprawdzone, trzeba się, tak jak mówię, bojowo nastawić. Zaczynamy pierwszy odcinek. 10.
Co 10?
10 sekund chyba, czy nie?
No nie, nie dał mi karty. Co z tym startem? Nie, to jest opóźnienie, oni mają to źle wyliczone.
Gotowi?
Minuta?
Już startujemy.
Dobra. 3, 2, 1 i dawaj, jedziemy. Lewy 4 szeroko, do zaciska w 3 minus i ścisk. Prawy nawrót, lewy nawrót ciasno i na 2 i prawy 3, opona na wyjściu. Do lewy 5, lewy 90.
To nawrót jeszcze.
Nawrót, lewy 90, nawrót, lewy 90, szykana i nawrót lewy ostry. I teraz lewy 6 nie tnij, śmietniki, prawy 5 krótki, do lewej 90 zaraz za nimi. I prawy 3, lewy 5 plus otwiera i 30, lewy 90 pierwsza opona i lewy 3 na 2. Do nawrót prawy I lewy 90, 30 lewo, prawo słupy. I lewy 90, znowu nawrót. Cofaj, cofaj, cofaj. Nawrót na 2.
Szybciej, szybciej.
Lewy 6, nie tnij. Prawy 5 krótki, do lewy 90. Prawy 3. Ręka w prawą, luźny. I ścisk lewą. Prawy 5, do lewy 5 krótki. I dalej lewy 4, do prawy 5 otwiera, metalotna.
O! Za późno, za późno czytałeś, za wolno.
Sorry. 3, 2, 1, idziemy. Nawrót lewy na 2 i dalej prawy 90. Szykana prawą na 3, wyjście ciasno, prawą, prawą. I dwa razy ścisk z garbem, lewy 90. Dobrze jest, lewy 90 i tornado w prawo, tornado w prawo, 50. I teraz ten prawy nawrót, od lewej sobie go weź i wypuść. Dawaj, dawaj. I prawy 90, lewy 90 krawężniki. Meta stop. Super. Otworzysz mi okienko?
Tak.
Okej, wszystko? Bo tak kurczę, słyszę, dyszysz ten.
Tak.
3, 2, 1. I prawy 90, szykana lewą na 4. Dalej lampa od lewej w prawo, nawrót. Słupek teraz po prawej stronie, bramka. I prawy 90 zaciska, prawy 90 w bramkę. I szykana lewą na 3. 30. Szykana prawą na 3. Nawrót lewy na 2, szeroko, dalej ścisk. I prawy 90 za drugim słupem. I szykana lewą na 3, szerzej weź. Za nią prawy 90. Lampa lewą w prawo. I lewy 90 bramka otwiera tutaj szeroko. I dalej lewy 90 w szczelinę w bramkę. Lewy 90 w bramkę, tak jest. Znowu ścisk. Super. I prawy 90 na drugim słupie. I lampa lewą stroną.
I co teraz?
Bramka, bramka do mety stop. Bramka do mety stop.
Jesteśmy po pierwszej pętli, póki co jesteśmy dość wysoko w generalce, nie wiem czy nawet nie pierwsi, bo jeszcze tam wyniki są wpisywane, ale na ten moment pierwsi. Nie mamy dużej przewagi, także nie odpuszczamy, ale zapowiada się dobrze. Teraz się szybko przeserwisowaliśmy i jedziemy na pętlę drugą. O, dobra, walka, bojowo.
Tak. Ty wyciśnij jeszcze tam ze 2%, ja postaram się dać z siebie teraz wszystko i powinno być. 3, 2, 1 i dawaj, jedziemy. Lewy 4 szeroko, to zaciska w 3 minus. I lewy nawrót ciasno. 30. Lewy 90. Prawy nawrót. Do lewy 5 i lewy 90. Nawrót, lewy 90. Dalej lewy 90 za nimi. I lewy 90 za nimi. Prawy na 2. I prawy 5 krótki do lewy 90. Za nim prawy 3. Szykana na 3 prawą. Prawy 3 do lewy 3 i 30. Lewy 90 pierwsza opona. Prawy 4 opona na wyjściu. I lewy 90. I za nimi od razu lewy 90, pamiętasz? Lewy 90 od razu tutaj. Szykana na 2, na 2, nawrót, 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 lewy 90 i za nią w prawo na 2 nawrót, za tymi oponami, na 2 nawrót. I ścisk lewą stroną, dalej prawy 5, lewy 5 krótkie. I lewy 5, do prawy 5 otwiera. Meta lotna.
<laughs> Ale dobra.
K***a mać.
<laughs>
Znowu... Dobra.
O, ty, ale teraz miałem już słup tu. O, nie ściągaj kasku jeszcze, nie? Jocie.
Ale lepiej było, prawda? Końcówkę znowu zwolniłem, bo już stary, powiem ci, że ja mam problem z realizacją tego, co się w ogóle dzieje, nie?
Jakbyście tak pojechali na pierwszej, to byście wygrali.
Błąd zrobiliśmy. Dzięki. Ale powiem ci, stary, masz jaja na tych słupach. Jest koniec świata.
O.
Wspomaganie! Ja wiem, że jest gnój, ale spróbuj. Pamiętaj o tym wspomaganiu, bo może przerwać, nie?
Ta.
Chociaż nie chciałbym też zasrać odcinka i przerwy robić jakieś, ale to nie jest aż taka ilość. Dobra, nieważne, jedziemy.
Już jest przypał.
No. No już nie ma wspomy.
Wspoma!
No jedź, jedź co się da, nie?
Ta.
3, 2, 1. Dawaj, jedziemy. Nawrót lewy na 2, prawy 90 i szykana prawą na 3. Prawy 90 szeroko do prawy 3, dwa razy ścisk i garb.
Szykana prawą na 4. I tornado w prawo. I 50. Prawy nawrót, otwórz na wyjściu. I tornado w prawo przed szykaną. I prawy 90, lewy 90. I meta stop. Aktywnie.
Jakoś się udało, kurde. Trzymaj. Jedziemy szybko.
Podjedź jak najszybciej, to może ktoś ma kurde.
Leci?
No trzeba to pojechać tak, no będziemy jechać najwyżej bez spomy, to nie jest, wiesz, to nie jest koniec świata, nie?
Kurde, zawsze bezawaryjne auto i o.
Dobra, dobra. Jedziemy, bo jest w co jechać.
Jakiś różowy płyn wam podobno cieknie.
Wspoma, wspoma. O kurde, już jest.
Dobra, dobra, dobra. Jak dodasz gazu, to będzie też lepiej. Jedź co się da. 3, 2, 1. Dawaj, jedziemy. Szykana lewą na 4. Lewy 90 za słupkiem. I lampa od lewej. Słupek teraz prawą stroną w bramkę. Prawy 90 zaciska w szykana prawą stroną na 4. Jedź, jedź. Prawy 90 w bramkę. Szykana prawą na 3. Szeroko wścisk. Prawy 90 za drugim słupem. Prawy 90 za drugim słupem i prawy 90 za nią. Machaj, machaj, kręć, kręć, kręć. Lampa lewą stroną. Za nią 30. Kręć, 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 już kończymy. Szykana lewą na 3. Kręć, kręć. Podcinaj ją, jak nie skręca, to ją podcinaj.
Nie mam jak.
Na 3. Lampa lewą stroną i na wyjściu tak jest. I bramka.
Kurde, jeszcze bieg.
No gówno.
No.
Tam na dole widać koniec chłodniczki od wspomagania, tej nowej, którą dołożyłem. I wąż, który do niej szedł, tutaj z tego zbiorniczka do wspomagania po prostu pękł. Także spięliśmy po prostu nowy wężyk tutaj od zbiorniczka, tutaj naokoło i do magla, pomijając w ogóle tą chłodniczkę, tak aby w ogóle móc napełnić z powrotem układ, no i dojechać do końca. Dobrze, mieliśmy małą awarię z wspomaganiem, to znaczy nie taką małą, po prostu wąż strzelił, ciśnieniowy w dwóch miejscach z obu stron, także mieliśmy teraz przerwę 50 minut, taką obiadową, ale po prostu całą przerwę spędziliśmy na naprawie. Kuba pominął chłodnicę, bo Kuba bardzo dużo zrobił, ja tam <laughs> latałem za częściami głównie.
Nie, bo ja Kacpra wysyłałem, po czym się znajdowała jakaś alternatywa. Naszej działa, wszystko działa i
Działa. Na razie działa, pompa trochę rzęzi, ale kierownica chodzi lekko, nic teraz nie cieknie, więc...
powiem, że całą pętlę drugą przejechaliśmy tak.
Tak, połowa drugiej pętli była bez wspomagania, także czasy takie se, generalka już chyba raczej nie do odrobienia, ale idziemy jeszcze po klasę. Na razie chyba tam te czasy się zrównały, także jeżeli teraz zrobimy w miarę dobry czas, to powinno być ok. Także jedziemy trzecią pętlę.
Dokręciłeś tą górę do zbiorniczka, tak?
No jakoś tam tak, nie? Zobaczymy na ile.
Ale dobra, jedź w ogóle, jakby wszystko działało. Serio.
No wiem.
Ta kierownica ma normalny feeling z powrotem, tak?
No na razie tak.
Dobra. 3, 2, 1. Dawaj, jedziemy. Lewy 4 szeroko do zaciska w 3 minus. Dalej ścisk, nawrót prawy. Opona na wyjściu do lewy 5, do lewy 90. I nawrót prawy. Dalej lewy 90 za tym. Lewy 90. Nawrót na 2 w prawo. Śmietniki prawy 5 krótki do lewy 90. Dalej prawy 3, lewy 90, prawy 3. Lewy za pierwszą oponą i lewy 30, lewy 3 na 2. I dojeżdżamy do ostrego nawrotu lewego. Potem lewy 6 nie tnij i śmietniki prawy 5 krótki. Do lewy 90. Tak jest, ścisk lewą stroną za rękawem i prawy 5, prawy lewy 5 krótki. Tak jest i lewy prawy 5 krótki. Lotna meta, jedziesz, jedziesz.
Dobra.
Dobrze, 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 dobrze.
Nie jest źle.
Tu jest jakaś stacja po drodze?
Do nowego rynku?
No.
Nie, już nie. Jadymy.
Dawaj ogień. 3, 2, 1. Dawaj, jedziemy. Nawrót lewy na 2, prawy 90. Szykana prawa na 3. Do lewy 90 plus. I szykana prawą na 3. Prawy 90 szeroko. Dwa razy ścisk i garb. Lewy 90 i 30. Tornado w prawo.
Do lewej otwórz nawrót, otwórz na wyjściu. I tornado przed szykaną w prawo. I prawy 90, lewy 90. Meta stop, przypominam. Coś jest nie tak z tą oponą.
Jest flag, jest.
Zerknąłbyś tam na oponę? No, żeby tą klasę utrzymać, nie?
No.
Także pojedź też.
Wiem. Robię co mogę.
Dawaj, jeszcze trochę tej energii na ostatniej sobie porannej.
Wiadomo.
3, 2, 1. I dawaj, jedziemy. I prawy 90, szykana lewą stroną, za nią lewy 90. I lampa od lewej strony w prawo. Od lewej strony w prawo. 30, teraz kolejna od prawej i dalej mamy lewy długi na 2. Super. Teraz szeroki nawrót na 2, dalej ścisk i za drugim słupem prawy 90. Jedziesz, jedziesz. Prawy 90 i kolejną lampę od lewej strony. Podetnij dla kibica. <laughs> Dobra, bramka i meta. Lewo, lewo, lewo. Wypuść, wypuść. Dalej ścisk. I za drugą lampą prawy 90. Dalej nawrót lewy. Za nią prawy 90. I lampa od lewej strony. Super. Bramka i meta stop.
Jest!
Dobrze.
Mamy to, <laughs> jest. Na flaku dojechane, ale jest. Karta, karta, karta.
No to gratuluję serdecznie, kurde, wszystkiego, bo to było niesamowite.
To był najbardziej pechowy nasz wyjazd ogólnie.
Pięknie ogarnąłeś z tą naprawą. Ale kurde, no dojechany, nie? Z eksplozją z wspomy, z flakiem. Jesteśmy po trzeciej pętli. Tak jak wspominałem, wybuchło nam wspomaganie, wężyki od wspomagania zaczęły nam ciec coraz mocniej i mocniej. Na drugiej pętli, na drugim odcinku miałem już przerywające wspomaganie, tak dosyć solidne. Na trzeciej wspomagania nie miałem w ogóle. Była to ciężka pętla. Niestety ta awaria no, praktycznie pokrzyżowała nam Na zdobycie jakiegoś lepszego wyniku w generalce. Tak jak wspominałem, udało się to naprawić. Dojechaliśmy trzecią pętlę. Nie były to najszybsze wyniki, ale były to jakoś tam konkurencyjne czasy. Udało nam się wygrać pierwsze miejsce w klasie. Ogólnie wyrobiliśmy się z naprawą na styk. Po tym jak wsiedliśmy do auta, zostało nam praktycznie 3 minuty na dojechanie do PKC, także na styk dosłownie. Tutaj wielkie podziękowania dla osób wokół, które nam pożyczyły, czy to szlifierkę kątową, czy jakieś wężyki ciśnieniowe, czy w ogóle użyczyły, że tak powiem, ręki i śrubokręta. I o ile na tym pierwszym odcinku, na ostatniej pętli ten czas był całkiem ok, tak pozostałe dwa już były gorsze, ponieważ pomiędzy pierwszym a drugim OS-em spadła nam prawa przednia opona, ponieważ mało było przygód. Jechaliśmy na flaku, dwa ostatnie odcinki, także czasy były. <laughs> Tyle można powiedzieć. Myślę, że bez tych awarii, tak jak porównywaliśmy czasy, nawet te na pierwszej pętli, tak, czyli no zakładając, że nawet byśmy się poprawili ciutkę, no to była realna szansa na przynajmniej podium, jeżeli nie całą generalkę. Niestety trochę niesmak. Dzisiaj niedosyt straszny, szczególnie, że gdzieś tam miałem takie bardziej bojowe nastawienie. Natomiast no, takie są rajdy, taki jest motorsport. Tak jak auto było cały czas bezawaryjne, tak jak się zaczyna kombinować, zaczynają się pojawiać różne takie chochliki. Auto teraz pójdzie do przejrzenia, bo o ile prowizorka na pewno będzie się trzymać, tak chcę zrobić to na porządnie, żeby już takich przygód nie było. Mamy jeszcze piątą rundę Mistrza Karkonoszy w listopadzie, natomiast jeszcze przed nią szykuje mi się jeden wyjazd, który będzie, myślę, ciekawy dla Was również. Także serdecznie zapraszam do śledzenia na Instagramie, czy tutaj subskrypcji na YouTubie. Na pewno będę wrzucać tam film też. A tymczasem zbieramy się. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i na razie.